Nie gwiazdorzysz, nie. Nie wiem, nie wiem, jakby może nie mi oceniać, jak to wygląda z trzeciej jakby osoby perspektywy. Oh my gosh, w ogóle ja bym chciała bardzo zrobić grilla na moim tarasie tutaj. Uch, moja macica mnie znowu boli. Okres, okres. Dla osób, które nie wiedzą, chodzi mi o okres. Mam okres. W sensie dzisiaj pierwszy dzień. I boli mnie. Anyway, chciałabym zrobić a grill, a cookout, you know. Czekajcie, co mi brakuje? Uff, bitch. Czy ja powinnam wymalować rzęsy? Jo. Anyway, back z kim grilla. No właśnie mam, poczekajcie, wymienię sobie w głowie osoby, które biorę pod uwagę. 1, 2, 3, 4, 5. Pięć osób mam, biorę pod uwagę, osoby, które chciałabym zaprosić. Ta lewa. A, lewa na lewej dostałam ostatnio taką z McDonald's. Tu są rzeczy z Maka. To jest logo Maka, burger, frytki, napój. Oh my gosh, ja sobie zamówię zaraz Maka. Jak skończę live'a, to zamówię sobie znowu nuggetsy. Mówiłam wam ostatnio na story, że odkryłam nowy sos. Sos bar... The fuck? Czy tylko ja to słyszałam? Bo chciałbym za darmo zjeść. Co? Kuba coś pisze. Co, bo chciałbym za darmo zjeść? Aha, czy jestem w twoim top 5? <laughs> Kuba! Oh my gosh! Nie wiem, czy widzieliście ostatni odcinek Kuby, ale Kuba tam wymieniał swoich przyjaciół. Kuba wymieniał swoich przyjaciół i Kuba wymienił wszystkich i potem w postprodukcji montażysta musiał dopisać i Lexy, bo Kuba zapomniał. Damn. Damn, Kuba, that hurt. That hurt. Bitch, montażysta musiał mnie dopisać. Anyway, tak maluję rzęsy bez lusterka. Okej, rzęsy gituwa. Mówi się jeszcze gituwa, czy to jest już... Ej, w ogóle słuchajcie, nauczyłam się nowego słowa. W sensie ja poczułam się mega staro. Ale więc młodzież, oh my gosh, ja już nie jestem, ja jestem też młodzież jeszcze. Anyway, młodsi młodzież mają slang, słowo, jak to się nazywa, co to było za słowo? Nakredki, nakredki. Ja sobie myślę, co to kurde znaczy, czy to jest jakiś nowy narkotyk, czy co? I się spytałam, kogo się spytałam, kogo się spytałam, kogo się spytałam. A, już wiem kogo. Anyway, na kredki. Ja się pytam, co to znaczy na kredki? Do jasnej cholery, co to znaczy? To są jakieś narkotyki? A ta osoba mówi, że nie, że to znaczy na krechę, czyli na kredyt, czyli na kredki znaczy jak bierzesz dług u kogoś. I'm sorry, ja tego nie wiedziałam, jakby... Kto ma mnie uczyć teraz nowego slangu, jaki wchodzi teraz w szkołach? The fuck? Ja nie wiedziałam, co to znaczy na kredki, ale to it seems cool. Lexy, zobacz na komentarz Kuby. Gdzie? A Ule to Paweł powiedział. Oh, fuck you, Kuba.
Ej, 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 bo myślałam o chłopak. Oh, really? Ostro tak jak chili. Oh, sorry. Anyway, bo myślałam o chłopakach. Bro, oni się pytali, jacy chłopacy są twoi best friends. Oni się pytali, jakie są twoje best friends. Anyway. Kogo najbardziej lubisz z teamu X2? Ja bym powiedziała, że Czaro wydaje się taki cute i on do mnie kiedyś pisał jeszcze przed Teamem X i wydaje się taki, just a cool guy, prosty chłopak. A potem chyba Julia Żugaj, te dwie osoby. A ja nie mam nic do nikogo tam, oni wszyscy jakby whatever, ale jakbym miała wybrać. Dodaj Kubę. Czaro, Kuba napisał Czaro. Kuba, gdzie ty jesteś teraz? Może tak. Kuba, gdzie ty jesteś? Bro, ja potrzebuję dezodorant. Ja zaraz wracam, idę po dezodorant. Frankie się wami zaopiekuje na chwilę. Skąd sweterek? Dzisiaj przyszła mi paczka z Miss Pull and Bear. Ale trudno mi było, ja nie miałam podkoszulek. Znalazłam tą i ona pasuje, więc jest gituwa. Można tak mówić jeszcze gituwa? Co to za malinka na dekolcie? To nie jest malinka, to jest podrapane. To nie jest malinka. Are you guys crazy? Anyway, jak si pijesz Monstery? Nie. Ja nie lubię energetyków za bardzo. Bro, i teraz na przykład, czy to było pick me girl attitude right there? Nie, ja nie piję monsterów, ja nie piję energetyków. Czy to było pick me girl? Bo ja muszę teraz się zastanawiać, like, bro, what's going on? Czy to było pick me girl? Like, what's going on? Gituwa to fajne słowo, możesz tak mówić. Okej. Frankie. She's a runner, she's a track star. Ej, lepiej do przodu, czy jeden do przodu, jeden do tyłu? Anyway. Nie, nie było, nie było. Nie było. O, okej. Bo ja serio teraz analizuję prawie wszystko. Nie, to nie było pick me girl. Wydaje mi się, że to było trochę, bo to było takie: ja nie piję energetyków, energetyki są fuj, ja piję tylko wodę. Taki to mi vibe dawało. Możesz mówić, czego nie lubisz chyba. No właśnie, no nie za bardzo, bo ja, znaczy ja rozumiem, ale zauważyłam, że jak mówię, że czegoś nie umiem, że to jest pick me girl behavior, więc. Bro, ale ja naprawdę nie umiem niektórych rzeczy, shit. I co, ja mam nie mówić o tych rzeczach, bo to jest pick me girl? Dodajesz ludzi na snapa? Nie. Takie trochę jak influencerka. That's for you, Kuba. Anyway, co ja chciałam zrobić teraz? W ogóle ja wczoraj. A na przykład to, ja wczoraj. No, never mind, to było. To, never mind. I tak, jak powiesz coś normalnie, to i tak ludzie. I tak, jak powiesz coś normalnie, to i tak ludzie zrozumieją na swój sposób, więc miej wyjebane. No.
Przedłużyłaś włosy, bo masz dłuższe, albo serio mi się wydaje. Mam przedłużone. Mam przedłużone. O, ja bym chciała wam robić mini concert time teraz i puścić muzykę. A jak puszczę jakąś muzykę, która nie ma copyright, czy jak to się nazywa, czyli na przykład, nie wiem. Chciałaś coś z ustami robić? Nie. No, baby girl. Ja wczoraj nic nie jadłam. Oprócz dwa Kinder jajka. Nie wiem, czemu ja wam o tym mówię. Okay, now it's time to make some TikToks. Okay, teraz ja będę robić TikToki. Mam pomysł na jednego, mam pomysł na trzy, ale te dwa są takie trochę smutnawe i nie wiem, I don't know, ja nie wiem, czy my chcemy dzisiaj robić smutne TikToki, jak ja mam dzisiaj dobry humor. Może, nie wiem, jutro. I to było Pick Me Girl. Co było Pick Me Girl? Jola, ty chyba schudłaś. Pokażesz outfit? Yes, bitch. So, this is what we're rolling with today. How much... A, krzesło. How much is your outfit? Więc, Bershka... Nie Bershka, Pull and Bear. Nie wiem, ile kosztowało. Top Zara i spodnie... Jak to się nazywa? Urban Outfitters. Są bardzo wygodne, ale nie polecam kupować, bo mają straszną jakość te spodnie akurat. Kiedy nowy odcinek? Na dni... What the fuck? Jej! Przyszedł kurier! The fuck? Kogo ja innego oczekiwałam? Czemu ja miałam taki ryj, jakbym się zastanawiała, kto inny mógł do mnie przyjść oprócz pieprzonego kuriera? Anyway, przywiózł kurier mi nowe rzeczy z Pull and Bear zamówiłam sobie ostatnio. Możemy zrobić mini unboxing, jak chcecie, jeśli was ciekawi. To mogę wam ten... To mogę wam pokazać. Ale masz czerwony dekolt. Serio? <gasps> The fuck? Co to jest? Czemu to? Od czego to jest? Te plamy. Czy ja się tutaj drapałam? Czekajcie, podrapię się z tej strony, zobaczymy, czy z tej strony się zrobi. Ugh. Tak, zrób, tak, zrób, tak, zrób, tak, unboxing. Okej, zrobię wam mini unboxing tych ciuchów, jestem sama bardzo ciekawa. W ogóle, słuchajcie, na dniach będę gdzieś szła i będę tam robić zdjęcie i to będzie taki mini surprise dla was, bo nigdy nie widzieliście mnie w takiej odsłonie, można powiedzieć, więc będzie może ciekawie. Jak ci się podoba? Jak masz... Może masz uczulenie na sweter? Nie. <gasps> Oh, damn! The fuck going on? Od czego to jest? Ja nigdy nie miałam wrażliwej skóry. Ej, ja mogę sobie teraz pisać po...
Dzień dobry. Dziękuję bardzo. Do widzenia. A new paczka. Jej. A new paczka. Jej. A new paczka. Okej. Zrobimy zaraz unboxing. To jest dosyć duża paczka. So yeah. O czym ja gadałam? Aha! Co odwala się na moim dekolcie? Czemu tu jest coś takiego? Czekajcie, spróbuję zrobić serce. This is stupid. Anyway, zobaczymy, czy zaraz będzie serce.